T V P przykładowo przedstawia go jako Niemca, złodzieja. Co pan myśli o takiej narracji?
No co to jest T V P? Kurwiza, nie?
A czy pan jest głupi?
Jebać PiS.
Jednak ludzie mają często bardzo emocjonalne podejście do polityków, jak widać. O polskich politykach w internecie chodzą różne opinie. PAWEŁ KUKIZ ostatnio był nazywany szmatą, wcześniej Andrzej Duda debilem, a Donald Tusk oczywiście złodziejem. Co myślą o tym Polacy? Czy jest to krzywdzące, czy jest to szkodliwe, a może wręcz wskazane? No cóż, zobaczmy. Ja się nazywam Maciej Podstawka, to jest kanał Co Mówią i jak co piątek o siedemnastej macie nową sondę. Lecimy. Co pan myśli o polityce Donalda Tuska?
Bardzo dobrze. Najlepszy człowiek w naszym kraju.
Do you know Donald Tusk, Polish politician?
Uh, I heard about him.
And what do you think about him?
Uh, he's just another corrupt politician, isn't he?
Czy Donald Tusk to złodziej?
Trudno mi o kimś brać, ale uczciwy to on do końca nie jest.
Wie pan co, wstydziłby się pan, naprawdę.
No bo tam były te sprawy z O F E i tak dalej.
Były, były. Obiecanki, cacanki, a potem niestety nigdy się nie wywiązał z tego, co obiecał.
Bo przykładowo w telewizji T V P przedstawiają go jako Niemca, złodzieja, chodzą takie memy, że Tusk to złodziej. Co pan sądzi o takich określeniach?
No, co ja mogę myśleć? No, jest to partyjna telewizja i nic innego tam nie można usłyszeć.
Bez sumienia, wstyd.
Jednak ludzie mają często bardzo emocjonalne podejście do polityków, jak widać.
Wie pan, o złodzieju to można się wypowiadać, jak się złapie za rękę. Jak tego nie zrobiłam, nie wiem, ale nie lubię go, nie podoba mi się jego wypowiedzi, jego styl zachowania, bardzo mi nie odpowiada.
Czyli nie można powiedzieć, że Tusk to złodziej.
Oczywiście, że nie.
Do you know Donald Tusk?
Uh, Yes.
Yes? And what do you think about him?
Oh, I love him.
Yeah?
Yeah. Good guy for the European Union.
Pieniądze z O F E, które miały należeć się Polakom.
Tego nie wiem. W każdym bądź razie powinny się należeć Polakom, bo to oni je składali przecież i to nie należało tego zrobić, tak samo jak i z wiekiem emerytalnym. Po prostu dbał tylko swoich.
Many po- Polish people says uh, this is a thief. What do you think about that?
Sure, because he because he loves Europe and Poland doesn't.
Ciekawa opinia tego pana. E, jest z zagranicy i kojarzy Donalda Tuska i wręcz go kocha, powiedział. E, jak się go zapytałem, co sądzi o opiniach w Polsce, że Donald Tusk to złodziej, to powiedział, że to dlatego, że nie lubi Polski, a lubi Unię Europejską. Ciekawa opinia kogoś z zagranicy.
Złodziej to wie pan, to jest tak, no tak jak mówię, jak się kogoś złapie za rękę, a tak to wypowiada się o kimś złodziej czy nie złodziej, to jest Bardzo ostra wypowiedź.
Tak myślałem właśnie, że osoby w tym wieku będą raczej przeciwko Donaldowi Tuskowi. Zapytajmy młodszych.
Nie wiem, nie znam się na polityce totalnie.
Aha, czyli nie kojarzycie jego poprzedniej kadencji?
Nie za bardzo.
Nie, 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 ani nic.
Nie, nie jesteśmy, No, nie, nie znamy się na polityce po prostu.
You don't like him?
I don't give a fuck, man.
Ah, okay, thank you.
I don't like politicians.
Ah, any politicians.
No, I don't like politicians.
Pan powiedział, że nie lubi Donalda Tuska, kojarzy go, ale dlatego go nie lubi, bo nie lubi wszystkich polityków, więc no temu. Kaczyńskiemu też by się nie upiekło, ale jego pewnie nie kojarzy.
Nie dorzuca się na, te, na tego przystojniaka, to go nie szanuję po prostu, no.
Negatywnie.
Negatywnie. T V P określa go jako Niemca.
Więcej i więcej już nic nie powiem.
Aha. E, bo chodzą takie memy, że Donald Tusk...
Ja już powiedziałem, że więcej nic nie powiem.
Nie mam telewizji w domu. Od urodzenia. W sensie miałam sześć lat, jak zrzuciłam telewizor i rodzice już nie kupili nowego.
Czy dobrze, czy źle?
Nie interesuję się polityką.
Nie mam pojęcia.
Nie? Nie popiera pani?
Nie, absolutnie nie.
Skąd zrzuciłaś?
No z szafki.
Ale tak specjalnie, bo Donalda Tuska zobaczyłaś, czy?
<laughs> Nie no, przypadkiem, no tak wzięłam, szarpnęłam, spadł.
Nie? A bo na przykład w T V P przedstawiają go jako Niemca, e, złodzieja. Co pani myśli o czymś takim?
Można więcej do powiedzenia na ten
O, dzień dobry. Co pan sądzi o polityce Donalda Tuska?
Weź go pan sobie schowaj w kieszeń i niech on sobie idzie stąd.
Powiem tak, czy Kaczyński, czy Tusk, czy Morawiecki, wszyscy do jednego wora.
Nie wiem, nie znam typa.
A. No, myślę, że to szczęśliwe życie nie znać polityków, no.
Nie interesuję się polityką w tym kraju.
Czyli nie ma różnicy między nimi.
Nie, myślą tylko o sobie, nie myślą o kraju.
Jakoś mało ludzi. Co ludzie w szkołach czy w pracy?
Nie mam zamiaru na, tego, na temat tego człowieka się wypowiadać. To jest po prostu dramat dla Polski. Dziękuję.
Źle, że przyjechał do Polski?
Bardzo źle.
Ale nie dostaliśmy odpowiedzi na pytanie, czy to złodziej.
Co mogę powiedzieć? No tak jest, no, no co, no. Każdy ma prawo wymawiać to, co mówi, tak? Nie wiem, ile w tym prawdy, ja wiem, że po prostu wszyscy się nadają do, do wora jednego, nie?
Czyli wszyscy z głównego nurtu do wora. I do rzeki. Generalnie tak wstępnie można powiedzieć, że starsze osoby nie popierają polityki Donalda Tuska, a młode osoby nie znają się na polityce, a i tak pewnie pójdą głosować.
Lepsza od pisowskiej. Jebać PiS.
Czyli dobrze, że wrócił.
No lepiej chyba.
Bo T V P przykładowo przedstawia go jako Niemca, złodzieja. Co pan myśli o takiej narracji?
No co to jest T V P? Kurwiza, nie?
Nie mam zdania. Mi jest już po prostu wszystko obojętne teraz.
Czyli czy Tusk, czy Kaczyński obojętne?
Znaczy nie, nie, nie.
I ci swoje zrobili, ci swoje zrobili.
Aha, po, pora na nowych czy jak?
Pora na nowych.
Do you know Donald Tusk?
We know Donald Tusk.
And what do you think about him?
<laughs> He's okay.
Kłamią tylko. No. Widział, oglądałeś kiedyś T V P?
Zdarzało się.
No, für Deutschland.
Jego wysiłkom kibicują niemieckie media, które z uwagą relacjonują powrót Tuska do Polski.
Für Deutschland.
Donald Tusk jest polnischer Oppositionsführer.
Danke für alles. Für Deutschland.
<laughs> Tak.
Sto razy ten, no.
Jakby innych słów nie znał.
No właśnie.
Znaczy nie, nie będę się tak wypowiadał drastycznie, ale po, potrzebujemy nowych zmian, młodych ludzi, którzy mają jakieś nowe pomysły, a nie starą gwardię z powrotem brać.
T V P, Uh, they, they said uh, he is a thief, uh, he is a um, German.
I know.
Uh, what do you think about that narration?
No, no, I think this is not true.
Mam pewne wątpliwości, czy ta pani serio była anglojęzyczna, miała bardzo polski akcent, aczkolwiek jeśli była, no to to kolejny obcokrajowiec, który zna Donalda Tuska i go popiera.
No to by mogło polecić T V PiS, ale to nie poleci, nie?
No w T V PiSie pe- pewnie nie, ale może do T V N-u nas wytną.
No to lepiej by było.
<laughs> Dzięki.
Raczej nie podejdziesz do mnie, mordo, i nie czekam na to.
No jak widać od razu freestylem dostałem na ryj, więc nie ma co.
No telewizja polska chyba każdy wie jaka jest, nie? No także nie będę tutaj robić żadnego hejtu na nich, bo, bo bardziej ci otwarci umysłowo ludzie chyba zdają sobie sprawę z tego, jak oni próbują w zasadzie no, grać swoją publicznością, tak?
Siedem lat, kiedy był premierem, oceniam bardzo krytycznie. To nie był dobrze wykorzystany czas. No a teraz to jest już tylko taka negatywna emocja przeciwko PiSowi.
Czyli raczej o Donaldzie Tusku można myśleć pozytywnie niż negatywnie.
A oczywiście, że tak.
Gdy był premierem, nie był wykorzystany w sposób pozytywny. No nie można polityki przez wiele lat opierać się tylko na jakiejś, jakimś resentymencie przeciwko konkurencji politycznej.
Ale co pani sądzi o takich agresywnych stwierdzeniach, które teraz są dość popularne, że Donald Tusk to złodziej na przykład?
Nie, no to są jakieś właśnie totalnie głupie, znaczy jakieś ogłupiająca propaganda i tyle. No.
Nadto krytycznie bardzo oceniam e, to ciągłe odwoływanie się do zagranicy w sporach wewnętrznych.
Już panu powiedziałam, nie chcę oglądać telewizji po to, żeby się nie denerwować, właśnie żeby nie słyszeć tego typu rzeczy.
Jak przy każdym takim temacie Polacy są oczywiście podzieleni. A co wy o tym myślicie? Czy takie stwierdzenia przeciwko politykom są na miejscu, czy może są zbyt krzywdzące i nie powinny padać? Piszcie koniecznie w komentarzach. Tymczasem ja już się żegnam. Pamiętajcie, co mówią, siedemnasta, każdy piątek wchodzi nowy film. Trzymajcie się, hej!